Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj jednak idę do lekarza. Jest około godziny 7:30, ja już idę, bo tu mnie lekarz przyjmuje, ale zanim się zarejestruję, to chwilę potrwa. Wróciłam od lekarza, powiem wam, no i jakieś tam tableteczki dostałam, witaminki i tyle. Że niby jakieś przeziębienie. Chociaż coś też wspominał, że już mogę te bańki zacząć stawiać, czyli nie do końca jest to przeziębienie. Ale powiem wam, fatalnie się czuję. Fatalnie. Mam nadzieję, że to do południa mi przejdzie. Jak widzicie, kolejna dawka leków. No masakra. No ale co trzeba? Coś trzeba to zaleczyć, tak? A w ogóle jeszcze dzisiaj muszę jechać do pracy, bo szefowa już mi dała wypłatę dzisiaj i umowę. Więc tyle, powiem wam szczerze, mam nadzieję, że dobrze będę się czuła, bo jak na razie to się fatalnie czuję. Jak nie, to się po prostu z tą szefową na inny dzień umówię. Albo poproszę, żeby później trochę podjadę, jak brat będzie w domu i mnie podrzuci tam, bo powiem wam, no kiepsko się czuję. Kiepsko. Dlatego te vlogi będą takie trochę marudzenia. Dlatego nie wiem, czy sobie podczas choroby nie odpuścić tych vlogów. Naprawdę, bo się fatalnie czuję. A teraz szybki czas pozdrowień i odpowiedzi. W ogóle, tak jak mówię, przez ten czas, jak jestem chora, nie będę kręcić vlogów, przepraszam was bardzo, ale powiem wam szczerze, fatalnie się czuję. A myślę, że nie o to chodzi, żeby te vlogi były takie użalanie się nad sobą, jaka to ja chora jestem, tylko żeby było faktycznie coś ciekawego. To teraz szybki czas pozdrowień i po prostu kliknijcie na dzwonek przy subskrypcji, jak się jakiś filmik pojawi, to po prostu poinformuję was ten dzwonek, bo na razie nie będę kręcić vlogów, dopóki nie wyzdrowieję, albo przynajmniej dopóki lepiej się nie poczuję, bo powiem wam, dzisiaj fatalnie się czuję. Serdecznie pozdrawiam Julka Jagielowicz, serdecznie pozdrawiam. Lucyna Olszyk, serdecznie pozdrawiam. Tak, wiem, powinnam leżeć i się wygrzewać. Ja wiem o tym, no ale niestety mam taki tryb życia, że ciężko, ciężko. Jagoda Zaczarowana, serdecznie pozdrawiam. Kopiko ciemne czy dwukolorowe ciemne? Lubisz cukierki? Kamyczki? Pewnie, że lubię. Cukierki raczki czy orzeźwiające? I jedne i drugie lubię, ale chyba raczki. Guma mamba wiśniowa czy truskawkowa? Zdecydowanie truskawkowa. Guma w listkach czy w drażetkach? Może być w listkach i drażetkach, ale chyba drażetki. Jadła się limitowaną edycję Mentosów. Zmieniający smak był Ono około 2 lata temu. Tak, jadłam. Jadłam. Halls czy Mentos? Jeśli chodzi o przeziębienie, to wydaje mi się, że Halls. Ale tak, do possania to chyba Mentos. Guma owocowa czy balonowa? Balonowa. Wafle czy wafelki czy batoniki? Wafelki. Batoniki? Ach, czy musli? Musli. Dziękuję. Dziękuję za życzenia, żebym szybko powróciła do zdrowia. Jessie 94, serdecznie pozdrawiam. Marty Zawitek, serdecznie pozdrawiam, ale poprosiła mnie ta osoba, żebym pozdrowiła jako Brydzia. Serdecznie Ciebie, Brydzio, pozdrawiam. Tak, Izabela Ryszkiel, serdecznie pozdrawiam. A i zadała pytanie Izabela, jaki kanał lubię najbardziej na YouTube. Wiele jest takich kanałów, lubię kanał The Kretka, Mo Vlogs, Funk Bros, Toys and Me. Co tam jeszcze takiego jest? Tarny, Tarant, Teren, kurczę, Taren, Taren. No nie pamiętam, ale jest takich parę vlogów. Na pewno tu się gdzieś wyświetlą pod spodem, jakie to są vlogi, które lubię oglądać. Zdybowski też bardzo lubię oglądać. No jest parę takich vlogerów, kanałów na YouTubie, które lubię oglądać. <coughs> Zuziks, Wirowa, <clears throat> serdecznie pozdrawiam. Nie, nie musisz się martwić, spokojnie. Kamcia, serdecznie pozdrawiam. Tak oglądam, Marcina Mazura też oglądam. Chociaż teraz ostatni czas nie miałam czasu oglądać, ale z tym CV widziałam, fajne CV. Moje CV już leży sobie wydrukowane, tylko muszę je pokompletować i popodpisywać, bo na CV oczywiście musi być mój podpis. I tyle. Queen M, serdecznie pozdrawiam, odpowiadam na Twoje pytania. Ulubiony fast food? Nie mam ulubionego fast foodu, bo nie jem w fast foodach. Gdybyś mogła wybrać sobie imię, jakie to by było? Podoba mi się moje imię, więc raczej nie zmieniałabym imienia. Gdybyś mogła spotkać jedną gwiazdę, to jaka to by była? Beatę Kozidrak spotkałam, to chyba tym razem Celine Dion. Arbuz czy banan? Banan. Chciałabyś przez tydzień być twoim psem? Tak. Jakby była taka możliwość, to chciałabym, a dlatego, bo wiedziałabym, co pies odczuwa, co jej się podoba, co jej się nie podoba. Jakie jest imię męskie najbardziej się podoba? <coughs> Nie ma takiego imienia. Kino czy teatr? Kino. Pozdrowisz? Tak. Queen, serdecznie pozdrawiam.